Tam za moimi plecami najnowszy projekt naszego ratusza, czyli przebudowa i rozbudowa budynku ratusza Starej Częstochowy wraz z zagospodarowaniem terenu. Cel projektu: upiększenie miasta. Cokolwiek. Jakby to nazwać. Swego czasu pisałem już o tym, pisałem, mówiłem o tym w momencie, kiedy, kiedy te prace się rozpoczynały. Bo ten projekt jest bardzo fajny i, i, i jak najbardziej trzeba go popierać, bo stary rynek wyglądał beznadziejnie i, i powinien, powinien być przebudowany, żeby, żeby wreszcie, żeby wreszcie to miasto miało też jakiś rynek, bo, bo Częstochowa to jedno z niewielu miast, które nie ma rynku żadnego. Zresztą to chyba pożydowskie miasto i dlatego, dlatego rynku nie ma. Jest tylko jedna ulica. Ale o cóż chodzi? Wszystko fajnie, niech będzie rozbudowa tego, tego rynku, ale z tego co widzę, jest tutaj, jest i od zawsze jest pompa, o której też mówiłem już w, w tamtym filmie, pompa czerpalna wody. Przy tej pompie było przepiękne stare drzewo, minimum ze sto pięćdziesięcioletnie. Było, z naciskiem na było, bo go już nie ma. Zostało wycięte brutalnie mm, przez, przez budowniczych. Tam jest pompa. Jeszcze zrobię zdjęcie dla uwiecznienia tego. Co śmieszne, drugie drzewo, które, które stoi obok, zostało. A to niestety najprawdopodobniej przeszkadzało w przejeździe na plac budowy. Bo nie widzę innego, innego, innego powodu wycięcia tego drzewa. Mam parę zdjęć, zaraz wrzucę, wrzucę do posta te zdjęcia z, z momentu, kiedy ono jeszcze było na miejscu i, i tak naprawdę było to w miarę zdrowe drzewo. Dlaczego też stoję w tym miejscu? To miejsce to jest Zakała Częstochowy, czyli słynny stary Puchatek, który wyglądał obleśnie, wygląda obleśnie i pomimo remontu, który się tutaj odbywa, nadal będzie wyglądał obleśnie, bo Puchatek nie jest własnością miasta, jest własnością iluś tam prywatnych sobie właścicieli i, i nikt nie kwapi się do tego, żeby go sprzedać, wyremontować, zrobić cokolwiek, więc ten szpecący budynek, pomimo na pewno fajnego projektu, który będzie tutaj budowany, nadal zostanie i będzie przepięknie ukazywał e, rozwój naszego miasta. Rozwój, który przez, przez trudno powiedzieć, przez problemy z tymi ludźmi, przez ich upartość, niegospodarność, czy, czy cholera wie co, nadal zostanie. Pomimo wszystko fajny projekt, pomimo zniszczenia tego drzewa, mam nadzieję, że, że będzie to miejsce spotkań i miejsce, które zacznie tętnić życiem, a nie, a nie straszyć tak jak dotychczas. <laughs> Straszyć i być ostoją lokalnego establishmentu, który spożywał tutaj trunki wszelkiej maści. Um, trudno powiedzieć, jakie to trunki. Także oby ten projekt się udał. Miłego, miłego i słonecznego dnia, bo taki jest i taki, taki niech będzie cały czas.